Zadanie numer 3. Oblicz entalpię tworzenia chlorku amonowego, opierając się na równaniu reakcji NH3 plus HCl daje NH4Cl plus 179,6 kJ oraz podanych wartościach entalpii tworzenia amoniaku i chlorowodoru. Amoniaku minus 46 kJ na mol, HCl minus 91,7 kJ na mol. Entalpia tworzenia to efekt energetyczny reakcji tworzenia jednego mola cząsteczek związku chemicznego z pierwiastków. Czyli piszemy równanie reakcji otrzymywania chlorku amonu z wodoru, azotu i chloru. I to jest delta H1, które mamy policzyć. Patrzymy na równanie reakcji, której efekt nam podano i pamiętamy, że zgodnie z umową międzynarodową równanie piszemy to, co wprowadzamy do reakcji, to nasze substraty, to, co otrzymujemy, to produkty. Ale efekt energetyczny tej reakcji drugiej, równanie oczywiście wygląda tak samo, to delta H2 jest równe minus 179,2 kJ, bo jeżeli my zyskaliśmy tyle energii, to znaczy, że układ nam tę energię oddał. Reakcja numer 3 to będzie reakcja otrzymywania amoniaku z pierwiastków, czyli H2 plus N2 daje NH3. Przypominam, tworzymy 1 mol, dobierając odpowiednio liczby moli substratów, czyli 3 drugie mola cząsteczek wodoru i 1 druga mola cząsteczek azotu. I delta H3 tej reakcji wynosi minus 46 kJ na mol. Równanie reakcji czwartej to reakcja tworzenia chlorowodoru z pierwiastków, z chloru i wodoru, również tworzenia jednego mola cząsteczek, czyli 1 druga mola cząsteczek wodoru i 1 druga mola cząsteczek chloru daje nam 1 mol cząsteczek chlorowodoru i delta H4 tej reakcji wynosi minus 91,7 kJ na mol. Aby otrzymać równanie reakcji pierwszej, muszę w takim razie popatrzeć, gdzie mam wodór. I mam problem. Cząsteczki wodoru znajdują się w równaniu trzecim i w równaniu czwartym. Pomijam w takim razie cząsteczki wodoru i poszukuję cząsteczek azotu. Azot znajduje się w równaniu trzecim. Jest ta sama liczba moli, którą potrzebuję do równania numer 1 i z dobrej strony, czyli równanie numer 3 mnożę razy 1. Następnie Szukam cząsteczek chloru. Cząsteczki chloru znajdują się w równaniu czwartym. Dokładnie tyle, ile ich potrzebuję i dokładnie z tej strony, z której mają być. Mają być substratami. To znaczy, że w takim razie równanie reakcji czwartej mnożę razy 1. Następnie poszukuję teraz chlorku amonu. Znajduję go w równaniu numer 2. Po dobrej stronie jest produktem tej reakcji i w dobrej liczbie moli. To znaczy, że równanie drugie również mnożę razy 1. Otrzymałam w takim razie podstawową zależność, czy równanie reakcji pierwszej to będzie równanie reakcji drugiej, dodać równanie reakcji trzeciej, dodać równanie reakcji czwartej. Pomnożone wszystkie razy 1. Czyli lewa strona równania drugiego będzie dodawana do lewej strony równania trzeciego i czwartego i analogiczne czynności matematyczne wykonam na prawych stronach równania. Otrzymuję w takim razie NH3 dodać HCl, dodać 3 drugie H2, dodać 1 druga N2, dodać 1 druga H2, dodać 1 druga Cl2. To mi daje NH4Cl, dodać NH3 i dodać HCl. Zgodnie z zasadami matematyki mogę wykreślić te cząsteczki, które z lewej i prawej strony występują z tym samym znakiem i następnie porządkuję wyrazy. 3 drugie H2 dodać 1 druga H2 to 4 drugie, czyli 2H2 plus 1 druga N2 plus 1 druga Cl2 i otrzymuję NH4Cl. Czyli udowodniłam, że wykonując takie działania na równaniach reakcji otrzymam równanie reakcji, dla której efektu nie znam. Dokładnie tak samo liczę delta H, czyli delta H1 to będzie delta H2 dodać delta H3 dodać delta H4. Czyli będzie to w takim razie wartość. Delta H2 wynosi minus 179,2 dodać delta H3 minus 46 dodać minus 91,7. Czyli entalpia tworzenia wynosi minus 317,3 kJ na mol. Teraz rozwiążę to zadanie cyklem termodynamicznym. Mam na początku zbiór pierwiastków: wodór, chlor i azot.
Tworzę z niego chlorek amonu NH4Cl. Potrzebuję w takim razie 1/2 mola cząsteczek chloru, 2 mole cząsteczek wodoru i 1/2 mola cząsteczek azotu. Następnie tworzę HCl i zostaje mi w takim razie jeszcze N2 i 3/2 mola wodoru. Entalpia tworzenia HCl to było delta H4. Następnie tworzę jeszcze cząsteczki amonii, 1 mol cząsteczek amoniaku. HCl już mam utworzony. Entalpia tworzenia delta H3 amoniaku to delta H3. I następnie z NH3 i HCl tworzę NH4Cl i to jest moje delta H1, wynoszące minus 179,2 kJ na mol. To jest delta H1, a to było, przepraszam, delta H2. Reakcję tworzenia z chlorku amonu i cząsteczek HCl oznaczyliśmy delta H2, żeby nie było kolizji. To była ta reakcja oznaczona indeksem 2, czyli to jest delta H2, a to jest moje delta H1, które chcę tutaj obliczyć entalpię tworzenia chlorku amonu z pierwiastków z wodoru, chloru i azotu. I pamiętam, że teraz będę się bawić w podchody, będę szła z punktu startowego do punktu końcowego reakcji, ale wzdłuż efektów, które znam, wzdłuż tych reakcji, dla których efekt energetyczny został mi podany. Znam efekt tworzenia chlorowodoru, efekt tworzenia amoniaku oraz reakcji amoniaku, cząsteczek amoniaku z cząsteczkami chlorowodoru, które tworzą chlorek amonu. Idąc wzdłuż tych efektów, dokładnie zgodnie z kierunkiem strzałek otrzymuję delta H1. Czyli wzór na delta H1 jest dokładnie taki sam, otrzymany drogą cyklu termodynamicznego, jak i na drodze działań na równaniach. To będzie delta H2 plus delta H3 plus delta H4. Cykl termodynamiczny jest wygodniejszy dla osób mniej pracowitych. Zdecydowanie pracy tutaj jest mniej, ale trzeba sobie wyobrazić, jakimi efektami dysponujemy i w jaki sposób ten cykl zamknąć w układ zamknięty. Dziękuję i zapraszam do kolejnego, czwartego zadania.